Życie! Odcinek drugi. Listopad. Mam na imię Michał i właśnie idę do szkoły. Moje obecne życie polega głównie na tym, że przez połowę dnia jestem w szkole, ale to raczej normalne. W sumie nie wiem, co będę robił po szkole. Może pójdę na krasnale? W sumie wypadałoby się przedstawić. Mam na imię Michał i w chwili obecnej mam 15 lat. Interesuję się wrocławskimi krasnalami, ale nie są to jedyne rzeczy, którym robię zdjęcia, bo również fotografuję ciekawe miejsca we Wrocławiu i poza nim. Ale mam też inne zainteresowania, na przykład czytam mangi, oglądam anime. Co jeszcze? Kiedyś rysowałem komiksy. Chciałem też kiedyś tłumaczyć pewnego komiksa. O, albo zbieram Lego, puszki po monsterach oraz figurki pop. A może po szkole spotkam się z Wojtkiem i Pitadorem? Może na mamuta pojedziemy? Albo jakiś film nagramy? A, nieważne.
Pójdziesz do szkoły.
Po grecku chciałeś mówić?
Bo nagrywamy seriale, ale też lżejsze materiały typu serię o wrocławskich placach zabaw. Ale wszystko pokażę w tej serii, ponieważ ta seria jest o mnie. To jest jedyny projekt i pierwszy projekt, który nie jest fabularny, tylko jest o mnie. Zapraszam na grudniowy odcinek.